Spróbujmy sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego nastolatki się nie uczą. Pytanie ważne, ale też bardzo trudne. Dla większości rodziców bardzo frustrujące i bardzo męczące. Trudno jest uzyskać odpowiedź na pytanie, czemu nastolatki się nie uczą. Szczególnie trudno jest ją znaleźć w umyśle nastolatka, to znaczy nie można, jeżeli zapytamy nastolatka, dlaczego się nie uczysz, no to większość rodziców uzyska odpowiedź, bo mi się nie chce, tak? Nie chce mi się i dlatego się nie uczę, albo nie wiem dlaczego się nie uczę. I od nastolatka tego się nie dowiemy, natomiast sytuacja niekomfortowa, bo powstaje trochę taki obraz u rodzica, taki wniosek, że ten mój nastolatek to jest strasznie leniwy, on jest taki skoncentrowany tylko na sobie, na tym, żeby było przyjemnie, nic nie chce dać od siebie, nie chce włożyć żadnego wysiłku, jeszcze bezczelnie mi odpowiada, że nie wiem, nie wiem czemu się nie uczę, tak? No to rzeczywiście duży dyskomfort dla rodzica. Nastolatkowi też pewnie nie jest łatwo, jeżeli systematycznie ma zadawane pytanie, czemu się nie uczysz. A jest nacisk i presja, żeby się uczył. Gdybyśmy spróbowali w takim razie wniknąć w umysł nastolatka, wyobraźcie sobie Państwo taką sytuację, że macie trochę pieniędzy, macie jakiś stały dochód, ale mimo wszystko fajnie byłoby iść do pracy. Ten stały dochód, który Państwo macie, zaspokaja Państwa podstawowe potrzeby. Nie musicie się martwić o to, gdzie macie mieszkać, o to, że nie macie za co kupić jedzenia. Na te podstawowe potrzeby jak najbardziej są środki, jest stały dochód, ale fajnie byłoby mieć coś więcej, tak? Fajnie byłoby pomyśleć o tym, żeby zarobić jeszcze jakieś pieniądze. I teraz idziecie Państwo do pracodawcy i pracodawca składa Wam taką propozycję. Mówi do Was tak, że okej, to jak będziesz u mnie pracował, to ja nie wiem, czy ty jesteś dobrym pracownikiem, czy nie. No ja muszę sprawdzić, ocenić. U mnie okres testowy to trwa 10 lat, tak? Przez te 10 lat nie będę ci płacił. Ja ci będę dawał krążki, które będą informacją o tym, czy ty dobrze wykonujesz swoje zadania, czy nie. Czy jesteś dobrym pracownikiem, czy nie. Czy efekty twojej pracy mnie zadowalają, czy nie. I teraz jeżeli uznam, że coś robisz źle, będę ci dawał czerwony krążek. Jeżeli uznam, że robisz coś ok, dobrze, dostaniesz żółty krążek.
Jeżeli będę bardzo zadowolony, będziesz miał bardzo dobre wyniki w swojej pracy, to będę ci dawał zielone krążki. Popracujesz tak u mnie 10 lat, a ja potem być może cię zatrudnię, no ale tego jeszcze nie wiem. A twoje zarobki, ile będziesz zarabiał wtedy, tego też nie wiem, bo to zależy od tego, jakie będziesz miał krążki. Jak będziesz miał dużo czerwonych krążków, no to będziesz słabo zarabiał, jeśli w ogóle cię zatrudnię. Jak będziesz miał dużo zielonych krążków, no to będziesz lepiej zarabiał, ale ile to nie jestem w stanie ci teraz powiedzieć. No i to wchodzisz w to czy nie? Odpowiada ci taki układ czy nie. No to państwo, czy właśnie w takiej sytuacji zdecydowalibyście się na taki staż, na pracę w takim trybie? Tak, <laughs> no właśnie, no zdroworozsądkowy, zdrowy rozsądek, zdroworozsądkowe podejście, człowiek zdrowy, myślący trzeźwo, raczej nie zgodziłby się na taki układ, tak? Ale dokładnie od czegoś takiego oczekujemy od naszych nastolatków. Właśnie taki układ. 8 lat szkoły podstawowej, 4-5 liceum, technikum, potem może jakieś studia albo coś. Bez żadnej gwarancji, czy będzie praca, bez żadnej informacji na temat tego, jakie będą gwarantowane zarobki. One jakieś będą, ale to zależy od mnóstwa czynników, od tego, jak się będziesz uczył, tak? Ale no nic więcej nie możemy ci zaproponować, tak? Więc taki układ to jest, czegoś takiego doświadczają właśnie nastolatki, bo czerwone krążki to są jedynki i dwójki, żółte krążki to są trójki, a zielone krążki to są czwórki i piątki, tak? Czyli pewne symbole, które dają pewną informację zwrotną, ale nie dają żadnej gwarancji na przyszłość, ponieważ ostateczny efekt będzie dopiero za 10 lat, czy za 5, jeżeli mamy nastolatka środkowego w wieku tam 14 lat, tak? I nie wiadomo, jaki będzie ten efekt, tak? Nie wiadomo, jakie będą pieniądze, jak to będzie, więc no, oczekujemy od nastolatków, aby podjęły się takiego zadania, którego dorosły człowiek zdrowy, trzeźwo myślący się nie podejmie. No więc nie możemy się dziwić, że nastolatki nie chcą iść na taki układ i nie chcą się uczyć, tak? Są sfrustrowane i są zbuntowane. Tym bardziej, że Okres nastoletni to czas, w którym rozwija się krytyczne myślenie. Krytyczne myślenie o świecie, przede wszystkim o świecie, ale też o sobie. Natomiast przede wszystkim o świecie w tym sensie, że nastolatek ma dużo większą łatwość do tego, aby krytycznie komentować świat zewnętrzny, niż komentować krytycznie samego siebie, co też jest naturalne i rozwojowe. Dopiero po pewnym czasie pojawia się taka dojrzałość, żeby móc krytycznie odnosić się do samego siebie, wtedy kiedy poczucie własnej wartości, obraz samego siebie jest już w miarę trwały, w miarę ukształtowany, dużo łatwiej jest mówić o swoich wadach niż w wieku na przykład 14 czy 16 lat. To jest dużo trudniejsze. Więc krytycyzm u nastolatka się rozwija i na początku ten krytycyzm też pozostawia wiele do życzenia. W tym sensie, że on jest bardzo niedoskonały. Myślenie krytyczne u nastolatków jest niedoskonałe, zawiera w sobie liczne błędy, niedociągnięcia, jest sztywne. Nastolatki odnoszą je, myślenie krytyczne nastolatki odnoszą przede wszystkim do świata zewnętrznego, w dużo mniejszym stopniu do samego siebie. I teraz skoro mamy taki krytycyzm u nastolatka, który obserwuje otaczający go świat, no to ten nastolatek widzi też taką rzecz, że dobre wykształcenie we współczesnym świecie nie jest gwarancją na nic. Tak? Nie jest gwarancją na szacunek ze strony innych ludzi, nie jest gwarancją na sukces, nie jest gwarancją na to, że znajdę pracę, nie jest gwarancją na bezpieczeństwo finansowe. Tak? Wielu nastolatków mówi wprost, że przecież ja się nie będę uczył, ja wolę iść do szkoły zawodowej, bo mi się nie chce uczyć, a poza tym ludzie z wyższym wykształceniem, no to oni wcale nie mają dużo pieniędzy, a często nie pracują w tym kierunku, w którym się wykształcili. No to nie ma sensu. Nauka nie ma sensu. Dużo, dużo lepiej będzie, jak pójdę do zawodówki, zdobędę zawód, a potem założę własną firmę w tej kwestii, w której się wykształcę, tak? No i często racjonalnie słuchając nastolatka, trudno jest znaleźć jakieś sensowne argumenty przeciwko takiemu sposobowi myślenia, tak? Więc ten krytycyzm u nastolatka jest i nastolatki widzą, że wykształcenie nie jest wyznacznikiem szczęścia, sukcesu, bezpieczeństwa finansowego, tak?
I teraz znowu w takiej sytuacji nie można się dziwić, że nastolatki często po prostu uważają, że nauka jest bez sensu, że należy jak najszybciej skończyć szkołę, zacząć zarabiać pieniądze i się usamodzielnić, ponieważ inwestycja w wykształcenie jest inwestycją w coś niepewnego. Jest inwestycją w pewną niepewność. Oczywiście one nie używają takiego słowa, tak? Ale w rozmowach z nimi można odnieść właśnie takie wrażenie, czyli ja nie będę się uczyła, ja wyjeżdżam do Irlandii czy do Unii, tam mam rodzinę i tam zarabiają dużo lepsze pieniądze, poza tym tam się lepiej żyje, jest więcej spokoju, mniej stresu, więc nie zamierzam jakoś się nadmiernie kształcić. Nie zamierzam się uczyć. Więc ten krytycyzm nastolatka też jest takim elementem, który powoduje brak gotowości do nauki i on nakłada się właśnie na pewne zmiany kulturowe. W latach 90. Studiując literaturę, czy też w rozmowach z różnymi ludźmi można znaleźć taki stereotyp, czy też taki schemat myślenia bardziej pojawiający się w latach 90., czy jeszcze na początku, zaraz po 2000 roku, że rodzice mieli takie przekonanie, że wykształcenie równa się dobra praca, dobra, czyli taka, która pozwala utrzymać rodzinę, żyć na godnym poziomie. A więc myślenie o szkole sprowadzało się właśnie do takiego schematu. Wykształcenie, dobra praca, godne życie. Współcześnie jak się i teraz wiele nastolatków też funkcjonowało w tym schemacie. Natomiast współcześnie w umysłach nastolatków, w przeżywaniu świata obowiązuje inny schemat, tak? Że wykształcenie, praca i teraz albo sukces, albo pieniądze, albo sukces, albo pieniądze, albo kariera na przykład, tak? Czyli wykształcenie i praca są środkami do celu, są przystankami na drodze do tego, żeby zrobić karierę, żeby odnieść sukces, żeby realizować w dorosłym życiu pasję, albo do tego, żeby mieć dużo pieniędzy, bo to nie chodzi o to, żeby mieć pieniądze, tylko żeby mieć ich dużo. I skoro to są pewne przystanki na drodze, to naturalne jest to, że człowiek szuka jak najkrótszej drogi.
Ten algorytm, ten schemat nie jest schematem sztywnym. Można nie mieć wykształcenia, można nie mieć dobrej pracy, a i tak zarabiać pieniądze. Dobrej pracy w sensie etatu, tak? A i tak zarabiać duże pieniądze, a i tak odnieść sukces, a i tak zbudować karierę. Więc w perspektywie nastolatków w tej chwili szkoła nie stanowi jakiejś wartości samej w sobie. Wykształcenie nie stanowi wartości samej w sobie. Praca też nie stanowi wartości samej w sobie, ponieważ ona nie jest postrzegana przez pryzmat stabilności i tego, żeby mieć godne życie, tylko ona jest postrzegana przez pryzmat jakiegoś dalszego, dalszego celu, który ma już inne znaczenie, tak? Ponieważ kariera to znaczy, że jestem lepszy od innych, że w rywalizacji wspiąłem się na jakąś wyższą pozycję niż inni, tak? Sukces oznacza, że jestem bardzo dobry w tym, co robię, że robię rzeczy duże i ważne i inni to widzą. Widzą to, że ja jestem w tym czymś dobry. Być może znowu jestem lepszy od innych, tak? W końcu kolejny element to pieniądze. Nie chodzi o to, żeby mieć godne życie, tylko chodzi o to, żeby mieć dużo pieniędzy. Czyli nie chodzi o to, żeby moje podstawowe potrzeby były zaspokojone na dobrym poziomie i żebym miał jeszcze troszkę więcej i wtedy mogę powiedzieć, że mam bezpieczeństwo finansowe, godne życie, mam za co utrzymać rodzinę. Nie. Rodzina nie jest w tej chwili tak ważna w percepcji nastolatków, tak? I pieniądze nie mają służyć zabezpieczeniu podstawowych potrzeb finansowych, potrzeb życiowych. Pieniądze nie mają w zamyśle służyć do tego, żeby móc utrzymać rodzinę. One, jeżeli nastolatek o nich myśli, to mają być duże i mają pozwalać realizować pasje, kupować samochody, podróżować, robić różne rzeczy. Tak? Więc ten sposób myślenia o szkole jako o pewnym środku, przystanku na drodze do celu w tej chwili się ukształtował. Oczywiście jak nastolatek wchodzi w dorosłe życie, to się okazuje, że z tymi pieniędzmi, z tą karierą i z tym sukcesem to nie jest wcale tak łatwo. Pojawia się pragnienie założenia rodziny, które w naszej kulturze pojawia się coraz później, czyli coraz częściej rodzina jest zakładana dopiero po 30 roku życia, więc nastawienie do szkoły też jest już zupełnie inne.
Nie ma sztywnego schematu, tak? Ten schemat, który kiedyś obowiązywał, dobre wykształcenie, dobra praca, godne życie, był też schematem dość sztywnym. To znaczy było takie założenie, że jedno wynika bezpośrednio z drugiego, no bo jak nie będziesz miał dobrego wykształcenia, to nikt ci nie da dobrej pracy. A jak nie będziesz miał dobrej pracy, to nie będziesz miał tyle pieniędzy, żeby móc utrzymać rodzinę. I to było bardzo spójne, dość sztywne i jedno wynikało z drugiego. A w tej chwili wykształcenie jest środkiem do tego, żeby znaleźć dobrą pracę, a praca jest przestrzenią, w której można osiągnąć sukces, zrobić karierę i zarobić duże pieniądze. I teraz te rzeczy już nie są takie sztywne. To znaczy w świadomości nastolatków pracę niekoniecznie można znaleźć mając dobre wykształcenie, tylko na przykład poprzez znajomości, poprzez szczęście, poprzez inne rzeczy. A to, że będę miał dobrą pracę, to jeszcze nie gwarantuje mi tego, że będę dużo zarabiał, nie gwarantuje mi, że będę naprawdę dobry w tym, co robię, a więc, że odniosę sukces, nie gwarantuje mi tego, że będę lepszy od innych, a więc wejdę na wysoką pozycję w pewnej hierarchii, zrobię karierę, wyróżnię się. Nie ma już prostego następstwa, że jedno wynika bezpośrednio z drugiego i to następstwo jest sztywne. Więc sposób myślenia nastolatków też jest inny, bo okazuje się, że pomysłem na to, żeby odnieść sukces, zarobić pieniądze, jest to, żeby pójść do szkoły zawodowej i założyć firmę, żeby zrobić jakąś karierę i zarobić pieniądze, to lepiej jest wyjechać z Polski, bo w Polsce w tej dziedzinie, którą lubię, nie zrobię kariery, bo tutaj w tej dziedzinie słabo płacą i w ogóle tu się źle żyje, tak? Więc nie będę tak bardzo przywiązywał uwagi do wykształcenia, bo pracę to mam tam znajomych i gdzieś tam rodzina, uda mi się, albo pójdę na staż, albo wezmę udział w jakimś konkursie i w jakiś sposób ją zdobędę, więc nie ma potrzeby, żebym ja się teraz uczył. I teraz te zmiany kulturowe, ta zmiana sposobu myślenia powoduje, że znowu nastolatki nie mają tak bardzo ochoty się uczyć, ponieważ oceny są tylko przystankiem na drodze do celu, a tym ostatecznym celem może być właśnie kariera, pieniądze czy sukces. I można je osiągnąć często bez ocen, tak? I to widać na przykład w takiej sytuacji, kiedy To jest akurat pozytywna chyba sytuacja i ona też się często odbywa za przyzwoleniem rodziców, że nastolatek, zrozumiałe to jest, wybiera przedmioty, których będzie się uczył, a z pozostałych przedmiotów uznaje, że trójka mu wystarczy, albo nawet dwójka, bo one mu do niczego nie będą potrzebne. Czyli tu już pojawia się kalkulacja dotycząca przyszłości, tego, co będzie mi potrzebne, która też wydaje się być często całkiem sensowna, w tym sensie, że oczekiwania, jakie są stawiane w szkole, są bardzo duże. Szkoła uczy wielu rzeczy, wiele z tych rzeczy rzeczywiście nie będzie potrzebnych. Jeżeli ktoś stawia na rozwój w danej dziedzinie, na przykład w obszarze języków, to woli zainwestować w to, żeby mieć jak najlepsze oceny z języka angielskiego, niemieckiego i francuskiego, a z pozostałych przedmiotów zgadza się na słabe oceny. To jest pewna kalkulacja. Nie można mieć w życiu wszystkiego. Tak, jeżeli chciałbym mieć ze wszystkiego dobre oceny, to po pierwsze może to być niemożliwe, a po drugie nie będę inwestował już tak mocno w swoją przyszłość, którą chcę opierać na sferze językowej. Więc to zjawisko też pokazuje te zmiany kulturowe dotyczące sposobu myślenia, kariery, sukcesu, rozumienia tego, czym jest praca i rozumienia sytuacji życiowej człowieka dorosłego. Więc to są pewne rzeczy, które wpływają na to, że nastolatek nie ma ochoty się uczyć. Natomiast to nie wszystko. Zdrowo rozwijający się nastolatek tak naprawdę w swoim rozwoju musi nauczyć się wielu rzeczy w okresie nastoletnim. Tak jak można powiedzieć, że w szkole nastolatek otrzymuje pewne zadania. Zadaniem jest opanować pewien dział z matematyki, zadaniem jest to, żeby poznać historię XX wieku, żeby nauczyć się operować językiem niemieckim czy angielskim na określonym poziomie. To są pewne zadania szkolne, ale rozwój emocjonalny nastolatka też niesie ze sobą pewne zadania. W różnych podręcznikach, czy monografiach, czy książkach można znaleźć różne listy zadań, jakie nastolatek powinien osiągnąć w swoim rozwoju psychologicznym w okresie nastoletnim. Natomiast Gdyby przyjrzeć się tylko kilku z nim, no to można wśród nich znaleźć taką rzecz, że nastolatek powinien się nauczyć radzić sobie z tym, że nie wszystkie oczekiwania człowieka mogą być spełnione. Tak? Że świat część oczekiwań spełnia, część oczekiwań nie spełnia, wszystko ma wady i zalety, moi rodzice mają wady i zalety i ja też mam wady i zalety. Tak? I pogodzenie się z tym, że wiele rzeczy może nie iść po mojej myśli, jest zadaniem trudnym, bolesnym i przykrym. Natomiast doświadczenie pokazuje, że te osoby, które dobrze radzą sobie z tym, że coś nie idzie po mojej myśli, w dorosłym życiu radzą sobie zdecydowanie lepiej niż te, które nie potrafią uspokoić swoich emocji wtedy, kiedy coś nie idzie po ich myśli. Kolejne zadanie to zbudowanie poczucia własnej wartości i zaakceptowanie samego siebie, czyli pogodzenie się z tym, że ja jako nastolatek, a potem dorosły człowiek nie jestem doskonały, mam wady i zalety, nie jestem idealny, co też jest trudne, tak? Nastolatki, które nie chcą pogodzić się z tym, że świat nie spełnia ich oczekiwań, złoszczą się, wściekają i widzą winę w ludziach dorosłych. Czyli nastolatek imprezował przez cały weekend, potem przychodzi do szkoły, jest sprawdzian, dostaje jedynkę. Nastolatek wini nauczyciela. Mówi, że to nauczyciel się na niego uwziął, że pytania były złe, że pani nie zapowiedziała, że gdyby były inne pytania, to on by sobie poradził, tak? Właśnie, czyli nastolatek musi się nauczyć, że imprezując potem nie będzie miał dobrej oceny. Albo, że jeżeli chce się przygotować do szkoły, to nie może imprezować. Nie można mieć wszystkiego, część oczekiwań będzie spełniona, część nie. Kolejne zadanie, które tutaj w tym kontekście jest, to nauka odpowiedzialności. Jeżeli wybiorę, że będę imprezował, to muszę się pogodzić z tym, że potem będę miał jedynkę ze sprawdzianu. Jeżeli wybiorę się, zdecyduję się na naukę, to nie będę miał czasu dla kolegów i na imprezę. Coś za coś, ja dokonuję wyboru, ja ponoszę konsekwencje. Nauczenie się odpowiedzialności trwa przez wiele lat. Podobnie ten nastolatek, który, czy też każdy nastolatek, musi zaakceptować siebie takiego, jakim jest, odróżnić, co mogę w sobie zmienić, czego nie mogę w sobie zmienić, na co mam wpływ, na co już nie.
I to często widać, jak nastolatka płacze, bo uważa, że jest do niczego, ma obniżone poczucie własnej wartości, włączy sobie jeszcze jakąś dołującą muzykę, nakręca się, nakręca i płacze, jaka to ja jestem słaba, niedobra, do niczego, nie lubię siebie samej. No, pogodzenie się z własnymi wadami jest bardzo trudne. Inne ważne zadanie to nauczenie się funkcjonowania w relacjach z innymi ludźmi, co nie jest proste i wiele, wiele nastolatków ma z tym problem. Współcześnie chyba można zaryzykować takie twierdzenie, że jest coraz trudniej nastolatkom nauczyć się funkcjonować w relacjach z innymi ludźmi, ponieważ dużo chętniej nawiązują znajomości przez internet, który daje takie poczucie, że mogę manipulować obrazem samego siebie, mogę włączyć blokadę i z kimś nie rozmawiać, kto mi nie pasuje. I to jest dużo łatwiejsze niż realne kontakty z rówieśnikami. Rówieśnik może mi powiedzieć przykre słowo, może mnie zranić, więc być może lepiej się wycofać z relacji. I teraz trzeba nauczyć się tego, jak cieszyć się i czerpać radość z życia z innymi ludźmi, nawet pomimo tego, że drugi człowiek może mnie zranić. Jak się tego nie bać i jak sobie z tym poradzić. Tutaj wymieniłem zaledwie kilka zadań, ale to są bardzo ważne zadania, od których znowu zależy sukces nastolatka w życiu. To nie jest tak, że sukces nastolatka w życiu zależy od jego ocen w szkole. Oceny niestety nie są wyznacznikiem sukcesu. To zdolności emocjonalne, to realizacja zadań rozwojowych, psychologicznych okresu nastoletniego będzie decydować o tym, jak dana osoba będzie radziła sobie w różnych życiowych sytuacjach, a więc czy odniesie sukces, czy nie. Często te osoby, które świetnie się uczyły, były w szkole najlepsze, potem w dorosłym życiu niestety się gubią i nie odnoszą takiego sukcesu, jak ci ich rówieśnicy, którzy się słabiej uczyli. A można to wytłumaczyć właśnie tym, że jeżeli ktoś dużo czasu spędza nad książkami, to nie uczy się funkcjonowania w relacjach rówieśniczych, nie uczy się konfrontowania się z porażką i niepowodzeniem, nie uczy się radzenia sobie w sytuacji, jeżeli coś nie idzie po jego myśli, ponieważ jego główne doświadczenia dotyczą nauki I owszem, tam nastolatek, jeżeli coś nie idzie po jego myśli, jakoś sobie poradzi, no poradzi sobie w taki sposób, że zarwie kolejną noc i poprawi ocenę. W dorosłym życiu ten schemat może się nie sprawdzić, bo jeżeli coś w dorosłym życiu nie idzie po mojej myśli, to nie można nadrobić tego tak, że zarwę noc i od razu coś naprawię, tak? Rzeczy są dużo bardziej skomplikowane. Więc poziom trudności zadań emocjonalnych, ich ilość powoduje, że nastolatki rzeczywiście mają prawo czuć się zmęczone, mają prawo czuć się obciążone i przeznaczają dużo czasu na rzeczy, które teoretycznie mogą wydawać się właśnie z punktu widzenia człowieka dorosłego bez sensu, bo co on ma dobrego z tego, że tyle czasu spędza z kolegami. No ale ten nastolatek, który tyle czasu spędza z kolegami, uczy się nawiązywania relacji z innymi ludźmi i to może mu zaprocentować w dorosłym życiu. Na wykonanie tych zadań emocjonalnych też potrzebny jest czas, też potrzebny jest wysiłek, więc tak naprawdę jest wiele przyczyn, które powodują, że nastolatki się nie uczą i nie oznacza to, że te przyczyny są złymi przyczynami. Nie zawsze oznacza to, że z naszym nastolatkiem jest coś nie tak. Po prostu jest dużo zdrowych, obiektywnych powodów, które sprawiają, że nastolatki mogą nie chcieć się uczyć, ale też często mogą być jakieś przyczyny, które nie są zdrowe, które nie są rozwojowe, które nie są naturalne, które utrudniają naszemu nastolatkowi naukę, czy to jakieś trudne zdarzenia życiowe, czy stres związany z jakąś sytuacją, czy trudna sytuacja rodzinna, na przykład i nastolatek przeżywa napięcie, czy dziecko, ponieważ w jego rodzinie wydarzyło się coś niedobrego. Tak? Czyli tutaj z nauką nie jest łatwo, nastolatki nie chcą się uczyć, ale nie zawsze i nie do końca ze swojej winy. Na tym polega współczesny świat, takie są uwarunkowania i taka jest psychologia rozwoju nastolatka, że pewne rzeczy idą inaczej, niż byśmy oczekiwali.